Od kwietnia na terenie całego kraju utonęło ponad 200 osób. W samym tylko pierwszym tygodniu sierpnia woda zabrała aż 32 życia, a ile w powiecie pilskim?
Nie odnotowaliśmy utonięcia, podobnie było w latach ubiegłych. Na bieżąco prowadzimy działalność profilaktyczną związaną z bezpieczeństwem przebywania osób podczas tego sezonu wakacyjnego.
Podobną statystyką nie mogą się pochwalić w powiecie czarnkowsko-trzcianeckim. Tu w sezonie wakacyjnym życie straciła jedna osoba.
Z ustaleń prowadzonego postępowania wynika, że 67-latek podczas łowienia ryb z pomostu na jeziorze w Białej, gmina Wieleń, wskoczył do wody za wędką i niestety już nie wypłynął. Jego zwłoki wyłowili funkcjonariusze Straży Pożarnej.
Jak się okazuje, powodów utonięć jest wiele. Niedostateczna ilość ratowników, brawura pływaków i przede wszystkim alkohol. Do wypadków dochodzi także na strzeżonych plażach, gdzie w upalne dni ratownicy mają ręce pełne roboty.
Największą taką zmorą dla nas jest właśnie nadużywanie środków odurzających typu alkohol, głównie piwo oraz palenie tytoniu na plaży, ale głównie ten alkohol. Ludzie nie zdają sobie sprawy, jakie to jest niebezpieczeństwo, wchodząc po alkoholu do wody.
O ostrożność i bezpieczne zachowanie, szczególnie na niestrzeżonych przez ratowników plażach, apelują policjanci i strażacy. Jednocześnie przypominają o obowiązku udzielenia pierwszej pomocy i jej podstawowych zasadach.
Takiej osobie powinniśmy rzucić w miarę możliwości koło ratunkowe, jakąś rzutkę, możemy podać jakąś linę, jeżeli mamy możliwość z pomostu czy z łodzi, podać jakiegoś kija lub element garderoby, na przykład swoją bluzę i w ten sposób próbować doholować taką osobę do brzegu. Kiedy już poszkodowanego mamy na brzegu, wyciągniemy go oczywiście do pozycji bezpiecznej, sprawdzamy jego przytomność, potem udrażniamy drogi oddechowe.
Najbezpieczniej oczywiście jest na strzeżonych kąpieliskach. Takie miejsca wypoczynku w powiecie pilskim są tylko dwa. Podobnie jest w powiecie czarnkowsko-trzcianeckim. Tak mała ilość chronionych plaż i jezior spowodowana jest głównie brakiem ratowników. Dlatego i my apelujemy o rozsądek i rozwagę, tak by cało i zdrowo spędzić te letnie, słoneczne dni.